Na Zachodzie ta książka byłaby zakazana. Niepoprawny i bezkompromisowy manifest polityczny Stanisława Michalkiewicza już teraz na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo za wszystkie miłe komentarze, za życzenia, które Państwo składaliście mi z okazji dwudziestopięciolecia mojej pracy dziennikarskiej. To bardzo budujące, bardzo pochlebne, bardzo miłe dla dziennikarza śledczego widzieć, że tak wiele y, pięknych życzeń od życzliwych osób. Prosiliście mnie też Państwo w mailach, w komentarzach pod moimi filmami na YouTubie, żebym podzielił się od czasu do czasu z Państwem y, kulisami pracy dziennikarza śledczego. No akurat tak trafiliśmy, że wczoraj obchodziliśmy rocznicę kapitulacji Powstania Warszawskiego. Właśnie z historią Powstania Warszawskiego, kapitulacji Powstania Warszawskiego związana jest jedna z najbardziej ciekawych, fascynujących, pięknych historii w moim dziennikarskim życiu. Tych historii było mnóstwo, kiedyś może będą okoliczności, to będę o nich opowiadał, ale ta jest taka pierwsza i chyba taka jedna z tych, które szczególnie mi w pamięć zapadły. Historia moja, no moja historia z Powstania Warszawskiego, moja w cudzysłowie oczywiście, bo przecież ja się urodziłem prawie czterdzieści lat po Powstaniu Warszawskim. Ale proszę Państwa, historia niezwykła. Historia, która się zaczęła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, kiedy mój ojciec, który był wtedy odnoszącym sukcesy biznesmenem, robił interesy z taką firmą Siemens i poznał dyrektora, już starszego pana, który pracował w firmie Siemens, i on zaproponował, że może mój tata swoje dziecko wysłać do Niemiec, do szkoły, do nauki. No, tata pomyślał, że pewnie czemu z tego nie skorzystać, wysłał mnie. Miałem wtedy piętnaście lat, mogłem mieszkać u tej niemieckiej rodziny, tego starszego pana, który już był w wieku przedemerytalnym i robił jako przedstawiciel Siemensa interesy z firmą mojego taty. No, takie dla piętnastolatka zderzenie z nowym krajem, z nową kulturą, ze wszystkim innym, taki szybki skok w dorosłość, ale pamiętam, że po lekcjach w szkole, do której mnie wtedy zapisano, lubiłem, tak jak moi równolatkowie niemieccy, grać w piłkę. Graliśmy w piłkę kilkanaście młodych wtedy, piętnasto-szesnastolatków, i pamiętam, że po jednego z tych młodzieńców przychodził na boisko dziadek. Mnie to zdumiało z dwóch powodów, bo po pierwsze w Niemczech relacje rodzinne są dużo słabsze niż w Polsce, tam rzadko są utrzymywane relacje rodziców z dziadkami. A po drugie, że ten dziadek był człowiekiem dość sympatycznym, co jak na Niemca było dużo, dużym wydarzeniem.
Kiedyś pamiętam, że nawiązał ze mną jakąś rozmowę taką przypadkową. Szybko usłyszał mój akcent. Ja już nieźle mówiłem wtedy po niemiecku, ale akcent zawsze miałem polski. I on się zapytał, skąd, skąd ty jesteś? I ja mówię, no ja jestem z Polski. On się zaczął zachwycać nad Polską. O, Polska, dzielny, wspaniały naród, piękny kraj. Ja się go zapytałem, no, czy był pan był w Polsce? Tak, oczywiście, powiedział, byłem w Polsce jako podoficer Gestapo. No, to mnie zdumiało, muszę przyznać bardzo, bo gestapowiec chwalący Polskę to się <laughs> nie zdarza codziennie. Mnie się taka historia zdarzyła tylko raz w życiu. On mnie zaprosił wtedy do siebie, do, do, do domu. Mieszkał na starym osiedlu w takiej dzielnicy Beklement we wschodniej Kolonii. Na ciastka, na wspomnienia, na rozmowy o Polsce. Ja chciałem do niego, szczerze mówiąc, przyjechać, bo chociażby po to, żeby sobie niemiecki poćwiczyć. I odwiedziłem tego starszego wówczas jowialnego Niemca. Pamiętam, on się nazywał Hermann Hesse. To była zbieżność z nazwiskiem wielkiego niemieckiego pisarza, ale to była zbieżność zupełnie przypadkowa. Tenże Hermann Hesse przy ciastkach i herbacie opowiedział mi swoją historię z młodości. Opowiedział mi historię, kiedy miał dwadzieścia, tam chyba dwa albo trzy lata. Został, był, pełnił służbę w Gestapo i któregoś dnia dostał rozkaz przyjazdu do Warszawy, to znaczy oddelegowano tą jednostkę, w której służył, do Warszawy. To był lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. To było pierwsze zderzenie pana Hessego z Polską. Z Polską, która wtedy, przypomnijmy, formalnie nie istniała, bo była rozebrana między Niemców a Sowiety. On wspominał, że jako no, żołnierz niewysokiej rangą nie był dopuszczany do żadnych wojskowych sekretów, ale wszyscy łącznie z Niemcami czuli, że coś się zaczyna, że chyba będzie jakaś wojna, jakiś zryw, jakieś powstanie, jakaś walka, bo młodzi Polacy są tak bardzo spragnieni wolności. I rzeczywiście tak się stało. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło powstanie warszawskie, które Hermann Hesse widział oczami gestapowca. Opowiedział mi to oczami gestapowca. To była pierwsza relacja, jaką w życiu dostałem na temat powstania warszawskiego widzianego oczami Niemca. Ta historia, jego historia tak naprawdę związana jest z budynkiem Pasty, czyli tego wieżowca, który dzisiaj stoi niedaleko metra Świętokrzyska, bo właśnie w tym wieżowcu walczył pan Hesse, już nie pamiętam jaki on miał wtedy stopień, i tam dostał się do niewoli. Jakaś, jakiś polski atak zdobył budynek Pasty i Hesse trafił do niewoli. Liczył się z tym, że zostanie zaraz rozstrzelany, bo przecież Niemcy rozstrzeliwali Polaków wziętych do niewoli. I ku jego zdumieniu nie został zastrzelony, tylko jako wzięty do niewoli był tam trzymany gdzieś w tej paście w piwnicy i był nawet żywiony.
Prowiant codziennie przynosiła mu taka młoda, piękna dziewczyna, która na palcu prawej ręki nosiła kapsel po butelce. To była taka imitacja pierścionka zaręczynowego. I on się jej kiedyś zapytał, jak ma na imię. Ona się nazywała Zofia Skotnicka. Młoda, siedemnastoletnia wtedy dziewczyna, yy, która przynosiła jedzenie temu Hermanowi. On mi opowiadał, że wtedy, kiedy patrzył w te piękne, młode, niewinne oczy tej dziewczyny, kiedy dostawał od niej prowiant i jakąś butelkę wody, to przewartościowało mu się całe życie, bo on nie wyobrażał sobie, jak to można podczas wojny nie zastrzelić osoby wziętej do niewoli. A ta młoda, piękna Zosia tłumaczyła mu, że to jest takie słowo na trzy, którego on nie był w stanie zrozumieć, a to słowo brzmiało człowieczeństwo, po niemiecku Menschlichkeit. On się zakochał w tej pięknej, młodej Zosi, w jej niewinnych, dobrych oczach, w jej zachowaniu i jak mi opowiadał prawie ponad pięćdziesiąt lat później, to wtedy załamał mu się, zmienił mu się system wartości, bo on był jeńcem wziętym do niewoli armii okupacyjnej, który nie został zastrzelony. Przez te kilka dni niewoli miał wiele razy okazję rozmawiać z tą Zosią, aż w końcu przyszedł niemiecki kontratak. Niemcy zajęli budynek Pasty, odbili Hessego, wzięli go z powrotem do swojej armii i Hesse potem strzelał do Polaków normalnie w ramach, w ramach walki w szeregach Gestapo, w szeregach niemieckich. Opowiedział mi kiedyś, że najbardziej to, co, to, co, to, co zapamiętał, takie doświadczenia, wiele miał doświadczeń w czasie wojny, które po pięćdziesięciu latach sobie przypominał w rozmowach ze mną, wtedy piętnastolatkiem uczącym się języka niemieckiego. Opowiedział mi o tym, że kiedyś dostrzegł polskich powstańców, którzy wychodzili z brzegu, z wody Wisły po zachodniej stronie Warszawy i jednego z nich zastrzelił. Hesse już nie widział potem tych powstańców aż do czasu, kiedy powstanie upadło, a powstanie upadło drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, to jest dzień, dzień upadku powstańczej Warszawy, dzień podpisania kapitulacji i to jest też dzień, kiedy powstańcom kazano składać broń do koszy na terenie dzisiejszych Alej Jerozolimskich, tam gdzie mniej więcej między placem Zawiszy a placem Narutowicza ustawiono takie potężne kosze i tam powstańcy, którzy wychodzili no, którzy przeżyli, wrzucali broń, rozbrajali się, żeby pójść dalej do obozów przejściowych. I Hessemu kazano stać z automatem przy jednym z tych koszów. Oczywiście on nie był jedynym, który stał z automatem i opowiadał mi, że zapamiętał taki dziwny moment, ale piękny i podniosły w swojej wyjątkowości. Mianowicie do tego, do tych ludzi pogrążonych no, w rozpaczy, w beznadziei, którzy długim szeregiem szli do koszy i wrzucali broń, nagle zaczęła płynąć taka wesoła muzyka. Wyszło tam za jakichś gruzów budynków dwóch, dwóch mieszkańców Warszawy, z których jeden grał na akordeonie, śpiewali. Hesse zapamiętał tą piosenkę, zapamiętał jej brzmienie i kiedyś po wojnie kupił sobie płytę z tą piosenką, jakoś ją zdobył i puścił mi, pamiętam, w dziewięćdziesiątym drugim roku tą piosenkę z płyty, takiej dużej, okrągłej płyty gramofonowej. On jeszcze jako człowiek starej daty miał w swoim mieszkaniu ten taki gramofon właśnie do tych płyt. Ja tego posłuchałem tej piosenki ze wzruszeniem. To była piosenka, piosenka o mojej Warszawie Mieczysława Fogga. Taka piękna piosenka, którą Fogg rzeczywiście grał w dzień kapitulacji Warszawy. No, Fogg był takim człowiekiem, który brał udział w Powstaniu Warszawskim. Nie tylko walczył, ale też śpiewał i, i grał dla powstańców piękne, patriotyczne piosenki. Ale nie to było w tej historii najciekawsze. Otóż w którymś momencie, stojąc przy koszu, do którego powstańcy wrzucali broń, Hermann Hesse zauważył Zosię, Zosię Skotnicką. Tą Zosię, która jeszcze dwa miesiące wcześniej żywiła go w budynku pasty, jego jeńca niemieckiego w niewoli polskich powstańców. Teraz ta Zosia szła brudna, śmierdząca, zniszczona, wygłodzona, chora po iluś tam pobytu dniach w kanałach. I Hesse, jak mi to opowiadał po pięćdziesięciu dwóch latach w kolonii, no zobaczył ją, wspomniał te wszystkie momenty, obudziło się w nim z powrotem człowieczeństwo i w międzyczasie on awansował i podszedł do Zosi, powiedział do niej: Zosiu, ja cię ocalę, jeśli tylko ze mną pójdziesz. A co to znaczy pójdziesz? To znaczy w tym, w tym przedwojennym rozumowaniu to oznaczało pójdziesz do łóżka, zostaniesz kochanką i tak dalej. I ta Zosia, która ledwo żyła po wielu dniach tułaczki, pobytu w kanałach, w tym smrodzie, odorze trupów, głodna, chora, niewyspana, wymęczona, dała mu wpysk, kiedy to usłyszała. Jemu, niemieckiemu żołnierzowi, który stał przy niej z automatem i mógł ją w każdej chwili zastrzelić.
Hesse tą dumę tej polskiej dziewczyny pamiętał potem przez lata, bo opowiadał mi o tym, o tym momencie, pamiętał to doskonale i powiedział mi taką piękną rzecz, którą zapamiętałem. Powiedział mi, że on właśnie wtedy, kiedy dostał wpysk na, na rogatkach przy tym koszu od, od tej Zosi, to zrozumiał, co Hitler miał na myśli, kiedy mówił, że Polaków nie da się złamać. Taką historię usłyszałem od oficera, podoficera emerytowanego Gestapo w dziewięćdziesiątym szóstym roku w Kolonii jako piętnastolatek. No, to był pierwszy zbrodniarz, z którym rozmawiałem w życiu. Tych zbrodniarzy, bandytów potem w moim dziennikarskim życiu już było tyle, że ciężko ich zliczyć, ale ten akurat, ten konkretny, ten Hermann Hesse miał ręce unurzane w polskiej krwi po łokcie albo jeszcze dalej. Ale to, co, to dlaczego ja to pamiętam, to między innymi dlatego, że to był jedyny chyba, znaczy jedyny, jakiego ja poznałem, ale chyba jedyny albo jeden z niewielu gestapowców, który się tak ciepło wyrażał o Polsce i o Polakach. To była taka pierwsza historia, którą usłyszałem. Jeszcze w zasadzie nie byłem wtedy dziennikarzem, nawet nie myślałem, że będę ten zawód wykonywał, ale historia, która gdzieś tam siedziała we mnie przez lata, wzbudzała we mnie takie poczucie dumy, że o, to ja jestem właśnie przedstawicielem tego narodu tak chwalonego przez, przez za dzielność, bohaterstwo, wierność swoim ideałom i to nie przez kogo, ko, kogokolwiek, a przez samego podoficera Gestapo, który tam, no, któremu polska duma, polskie wartości kiedyś przewartościowały cały system wartości, kiedy siedział w paście w budynku jako, jako jeniec powstańczej armii. I tą historię przypomniałem sobie dwanaście lat później. Byłem już wtedy zawodowym dziennikarzem, pracowałem w tygodniku Wprost i pamiętam, że robiłem tam regularnie materiały na czołówki, różne głośne historie, jak to dziennikarz śledczy. I pamiętam, że przychodziła kiedyś wtedy do nas do redakcji dość często taka starsza pani, pani Alinka, która też była weteranką Powstania Warszawskiego i bardzo mnie zachęcała do tego, żebym ja napisał jakąś historię, jakiś, jakąś analizę, no cokolwiek dotyczącego Powstania Warszawskiego. Ja jej tłumaczyłem, że pani Alinko, przecież Wprost ma inny profil, Wprost to jest, to jest pismo polityczne, a nie historyczne, no ale obiecałem jej oczywiście, że zrobię, co będę mógł. Ona wtedy mnie poprosiła: panie Leszku, a czy pan mógłby się spotkać z moją koleżanką z powstania? Ona pochodzi z rodziny, która piekła takie pyszne serniki przed wojną znane w całej Warszawie i może by pan wysłuchał jej historii, może by pan coś z tego potem napisał, albo może jakąś książkę by pan napisał. Nie chciałem robić przykrości pani Alince, dlatego zgodziłem się na to spotkanie i, i nawet chyba zaraz później o tym zapomniałem. Minęło kilka dni. Ja robiłem materiał na pierwszą stronę gazety, tygodnika Wprost o kulisach zabójstwa księdza Stefana Niedzielaka.
Też, nawiasem mówiąc, kapelana Armii Krajowej, kapelana Powstania Warszawskiego, wspaniałego człowieka, wielkiego księdza. Dużo roboty było z tym tekstem, więc biegałem między swoim biurkiem, składem, gabinetem redaktora naczelnego, grafiką, czymś tam dalej. Nagle dzwoni do mnie telefon, koleżanka z recepcji mówi: słuchaj, masz gościa. Nie spodziewając się nikogo, z kubkiem kawy albo herbaty, już nie pamiętam, wyszedłem do recepcji tygodnika Wprost, widzę, stoi bardzo elegancka, starsza pani z takim przedmiotem owiniętym papierem śniadaniowym. Ja do niej podchodzę, witam się z nią i mówię: no dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry pani. I tu za, zawiesiłem głos, bo zrozumiem, że pani Alinka mi nie powiedziała, jak się ta pani nawet nazywa. A ta starsza pani, elegancka, elokwentna, mówi do mnie takim językiem, taką piękną przedwojenną polszczyzną: Pani Zosiu, proszę do mnie mówić, panie redaktorze, pani Zosiu, bo ja się nazywam Zosia Skotnicka. Ja wtedy pamiętam, że usta otworzyłem aż ze zdziwienia i ta, <laughs> ten kubek z herbatą wypadł mi po prostu z ręki aż z tego zdumienia i herbata się rozlała na podłodze, a przerażona i zdziwiona zarazem starsza pani mówi: panie redaktorze, co się dzieje? Przecież ja prosta dziewczyna z powstania jestem, co się pan tak przestraszył? A ja mówię: pani Zosiu, bo ja znam pani historię z relacji pana Hermana Hesse. I wtedy ta babcia, <laughs> która przyszła, otworzyła usta ze zdziwienia i tak się tym wszystkim zdziwiła, że puściła rękę i ten tort, ten sernik, który dla mnie miała jeszcze według przedwojennej receptury, upadł i się rozbił na podłodze, na recepcji, na tygodnika Wprost. No, byłem zdumiony zupełnie, tak to się czasem w zdumiewających zupełnie, w zaskakujących okolicznościach splatają ludzkie losy. Pani Zosia zaprosiła mnie do swojego małego mieszkanka na Żoliborzu. Opowiedziała mi swoją historię z młodości, historię z powstania. To był ten typ człowieka, który już na starość zapominał, co robił godzinę wcześniej, co robił wczoraj, ale pamiętał każdą sekundę z powstania warszawskiego. Historia pani Zosi jest też historią fascynującą w moim całym, w tych moich wspomnieniach. Otóż ona jako młoda dziewczyna dała się wciągnąć do konspiracji chłopakowi, który miał na imię Romek, w którym się później zakochała. On dał jej właśnie kabzel po butelce. To była wtedy imitacja pierścionka zaręczynowego dla tych, dla tych młodych ludzi, którzy, którzy wiązali ze sobą jakieś plany na przyszłość, a którzy liczyli się z tym, że każdy dzień ich życia może być ostatnim. Romek pisał do niej przepiękne listy, bo o ile Zosie, Zosia przez pewien czas była właśnie w budynku Pasty i zajmowała się tym Hermanem Hesse, I, i w ramach tego oddziału, który, który tam wtedy walczył na Śródmieściu. O tyle jej chłopak Romek trafił na Czerniaków do takiej reduty, która tam stawiała opór Niemcom nad Wisłą. Pisał do niej piękne listy, które przemycała poczta powstańcza. Te listy pani Zosia trzymała u siebie w szafie jako największą rodzinną świętość, najważniejszą rodzinną pamiątkę. Ja pamiętam, czytałem te listy, tam piękne słowa były napisane. Pamiętam jeden z listów Romka. Kochana Zosiu, tu gdzie my jesteśmy, tu jest wolna Polska. Coś niesamowitego, wspaniałe historie, wspaniałe listy po wielu latach. I w tejże samej szafie pani Zosia czytała, jaka była historia dalsza Romka. Oni się już nie zobaczyli nigdy, bo Romek walczył na Czerniakowie. Potem, kiedy pod Warszawę od wschodu podeszła Armia Czerwona i podeszły, podeszła polska armia dowodzona przez generała Berlinga. Wszyscy liczyli, że armia przyjdzie z odsieczą w Warszawie, ale tak się nie stało. Stalin, jak pamiętamy, wydał rozkaz armii, żeby czekała, aż Polacy i Niemcy się wykrwawią, bo to było korzystne dla Armii Czerwonej, ale był taki pogląd wtedy, że być może Armia Czerwona nie wchodzi i Armia Polska przede wszystkim nie wchodzi, bo nie wie, co się tu dzieje. I Romek przepłynął Wisłę, dostał się do armii generała Berlinga, poprosił ich o przyjście z odsieczą, oni mu odmówili, więc on wrócił. Przepłynął tą Wisłę jeszcze raz do, do, na, na, na zachodni brzeg, żeby, żeby walczyć. I kiedy wyszedł, to wpadł w ręce niemieckiego patrolu, który go zastrzelił, tak przynajmniej wynika z, z późniejszych tam e, meldunków. Pani Zosia, która po wojnie szukała swojego narzeczonego, uruchamiała wszystkie możliwe kontakty, także Międzynarodowy Czerwony Krzyż, żeby się dowiedzieć, jakie były jego losy. Ale w tym też czasie powojennym Hermann Hesse znalazł Zosię, pisał do niej listy. Pisał do niej listy taką trochę polszczyzną, którą ktoś mu tam w Niemczech tłumaczył. Pani Zosia przez jakiś czas na te listy mu nawet odpowiadała po polsku, a potem mu przestała odpowiadać, dlatego że jakkolwiek no, pamiętała go jako tego człowieka, który siedział w niewoli, który od nich dostawał prowiant, to jednak dla niej był to Niemiec, przedstawiciel tego narodu, który zrównał z ziemią jej ukochaną Warszawę i zniszczył jej ukochaną Polskę, bo pani Zosia była z tego pokolenia, dla których Polska była największą świętością i największą wartością. I <clears throat> kiedy byłem kiedyś u pani Zosi w mieszkaniu na Żoliborzu, kiedy słuchałem jej pięknych opowiadań o, o starych czasach, to ona mi kiedyś pokazała list. Mówi, że już nie mogła, no, przez pewien czas korespondowała z tym Hessem, ale potem już nie mogła mu pisać, bo to Niemiec, bo to wróg Polski. Zresztą jeszcze nie wiadomo, co by jej w czasach stalinowskich zrobiono za korespondencję z obywatelem wrażych Niemiec. W pewnym momencie przestała mu odpisywać, ale Ostatniego listu od niego nie zdążyła już przeczytać, potem nie miała chęci i ten list przeleżał u niej ponad pięćdziesiąt lat w szafie, ponad sześćdziesiąt lat w szafie. I kiedy zeszło na to, że ja się z panem Hessem poznałem w Niemczech, kiedy mówi, że, że ja znam niemiecki, mówi, a to wie pan co, może otwórzmy ten list, może, może jak on jest po niemiecku, to pan mi go może przetłumaczy. To nie było potrzeby, ten list był przetłumaczony przez kogoś na polski, ale ten list był szokujący, bo okazało się, że w tym liście Hermann Hesse napisał na prośbę Zosi we wcześniejszym liście, co robił po, po zwolnieniu z pasty i opowiedział między innymi o tym, że zastrzelił chłopca, powstańca, który wyszedł z Wisły po tym, jak przepłynął ze wschodniego brzegu. I wynikało z tego, z tych, z tych rozmów, które odbyli z tym chłopcem w ostatnich chwilach jego życia, że on tam popłynął prosić armię Berlinga o pomoc dla <clears throat> walczącej Warszawy. Pani Zosia popłakała się, kiedy ten list przeczytała, bo zrozumiała, że Hermann Hesse, nie wiedząc zupełnie o tym, o czym pisze, zastrzelił jej narzeczonego. To coś niesamowitego, nieprawdopodobna historia. Niemiec żywiony, utrzymywany przez młodą siedemnastoletnią Zosię jako jeniec wojenny, kiedy jest odbity i przechodzi z powrotem w szeregi swojego, swojego wojska, zabija powstańca, który jest narzeczonym tejże Zosi. Prawda? Okazało się, że pani Zosia, która tyle lat, czasu i energii poświęciła na to, żeby wyjaśnić losy swojego narzeczonego, którego wspominała z sentymentem, którego kochała, no, miała te losy wyjaśnione w ostatnim liście od Hessego, którego przez kilkadziesiąt lat nie odczytała, którego, z którego odczytaniem czekała na mnie. Wspominam tą historię dzisiaj w kolejną, niemalże no dzień po kolejnej rocznicy upadku Powstania Warszawskiego. Wspominam ją z sentymentem jako jedną z tych dziennikarskich historii mojego życia, która naprawdę zapada w pamięć, ale wspominam ją też z pewnym wielkim ukłonem, hołdem, szacunkiem dla tego wspaniałego pokolenia ludzi, młodych ludzi, którzy nie bali się ryzykować życie, a nawet oddać życie za wolność Polski, za wolność Warszawy. Tak sobie czasem myślę, jaką wielką zbrodnią było to powstanie, że zabrało nam setki tysięcy takich właśnie ludzi.
Dziękuję Państwu za uwagę, ponieważ mówiłem o Powstaniu Warszawskim, to yy, wspomniałem o księdzu Stefanie Niedzielaku, który był, był kapelanem tego powstania, jednym z wielu. Wspaniały, bohaterski ksiądz, zamordowany później przez bezpiekę. Tak się złożyło, że w czasie, kiedy poznałem panią Zosię, byłem autorem artykułu dość głośnego w tygodniku Wprost o kulisach morderstwa księdza Niedzielaka. Ja ujawniłem nazwisko tego funkcjonariusza Służby Bezpieczeństwa, który wtedy był wpływowym policjantem, a dzisiaj, dzisiaj już jest emerytem, który zamordował księdza Stefana Niedzielaka, więc polecam Państwu tą historię jako dopełnienie mojej, moich, moich wspomnień o tej historii, którą dzisiaj mówię. Księżobójcy, książka wydana przez wydawnictwo Edycją Spotkania kilka lat temu, ale ciągle bardzo aktualna. Nie zapominajcie Państwo, proszę, o subskrypcji. Zbliżam się powoli do poziomu czterdziestu tysięcy subskrybentów i bardzo chciałbym ten poziom przekroczyć. Pamiętajcie też Państwo o komentarzach, o łapkach w górę, o udostępnianiu, o lajkowaniu moich postów wszędzie tam, gdzie tylko Państwo uznajecie to za stosowne. A jeżeli chcielibyście Państwo wesprzeć mnie, bo podoba się Wam to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce, to znajdziecie w opisie filmu numer rachunku bankowego. Znajdziecie Państwo linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Dziękuję serdecznie, będę Państwu wdzięczny za wszystkie datki. Ten kanał może się utrzymywać tylko dzięki Państwa wsparciu. Do zobaczenia.